Cześć, witaj na kolejnej sesji. Przyjrzymy się kilku strategiom Johna Woodena, legendarny trener, legendarna strategia prowadzenia zawodników. Notuj, skup się, wyciągaj lekcje i wnioski, ponieważ na tym to polega, żebyś łapał tę strategię i zobaczył, jak mogą tobie pomóc. Żebyś zobaczył, czy zastosowanie tych strategii może u ciebie zacząć kreować następnych mistrzów i osiągać takie same wyniki i rezultaty, jakie osiągali ci zawodnicy. To jest legenda trenerów, on był zawodnikiem, też był wprowadzony do Alei Sław, on sam był koszykarzem, ale przez, przez dwadzieścia siedem lat jego pracy drużyna no, praktycznie nie miała przegranego sezonu, zawsze była w czubie. Kilka razy, z tego co pamiętam, siedmiu albo dziewięciokrotnie wygrywała pod rząd z roku na rok jego drużyna koszykarska. sześćset dwadzieścia zwycięstw podczas jego kadencji, nazwany trenerem wszechczasów, mówię, wprowadzony do Alei Sław, Hall of Fame Basketball, N B A i tak dalej. No to jest, to jest legenda, legenda, człowiek, który, który miał niesamowitą strategię, zmysł i był wybitny, więc zobacz, co możemy się od niego nauczyć, bo modelowanie mistrzów jest naj... Pamiętaj, sukces zostawia ślady, więc modelowanie mistrzów jest tutaj najważniejsze. Zobacz, jak w, w tym zdaniu, które masz teraz na tym przeźroczu, na tym slajdzie, jakie masz fajne, fajną strategię. Dla mnie zwycięstwo nie polega na pokonywaniu kogoś. Zobacz, w ogóle jaka inna koncepcja. Może będzie bardziej do ciebie pasować, tak? Bo zawsze chodzi o wynik, zawsze chodzi o punkty, ale zobacz, jak uczył zawodników, jak im ustawiał mindset. Dla mnie zwycięstwo nie pole- polega na pokonywaniu kogoś. To spokój ducha. Zwycięstwo to spokój ducha, który pochodzi z zadowolenia, że zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. To coś, co każdy musi określić sam. Czyli dla mnie, dla, dla Johnnego, Johnnego Woodena zwycięstwo to coś, taki spokój ducha, przeświadczenie, takie odczucie, że zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. Czyli wyszedłem na boisko i dałem z siebie wszystko. To jest zwycięstwo. Dokładnie tak samo, jak przyjeżdżają, przyjeżdżają do mnie zapaśnicy na sesję, ustawiam im definicję zwycięstwa, bo spalają się, co będzie jak przegram i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, co? Daj definicję porażki, daj te definicję zwycięstwa. Czy zwycięstwo tak, wiadomo, gramy o punkty, o medal, o złoto, o, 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 o wygraną taką punktową czy sędziowską, ale czasami zwycięstwo jest też zwycięstwem nad samym sobą. I to jest cenniejsze zwycięstwo, że wyszedłem na tą matę, na ten ring, boisko, bieżnię i dałem z siebie wszystko. I to jest ten klucz. Więc zwycięstwo, zwycięstwo nierówne. Natomiast definicja Johna Woodena jest bardzo bliska mnie, bo ja, bo ja jestem zwolennikiem ulepszania siebie i konkurowania głównie ze sobą. Wiadomo, że rywalizacja jest jednym z elementów sportu, że pokonywanie innych, chęć wygrywania, ale wygrywania nad sobą, ulepszanie siebie jest dużo lepszym mindsetem, dużo lepszym wyzwalaczem, dużo mamy inną presję, mamy zupełnie inną, inny nastrój, inne emocje, inną, um, inną chemię w organizmie. Jak wiem, że rywalizuję głównie ze sobą i zwycięstwo, czyli y, polega na tym, że wyszedłem i dałem z siebie wszystko. I ja, jeżeli to dobry trener nauczy tego zawodników, to naprawdę będzie miał gig-, drużynę gigantów, bo oni będą ulepszać siebie. Co nie znaczy, że nie mają konkurencji, co nie znaczy, że nie mają rywalizować. Inna strategia mentalna. Czuję, że głównym powodem, dla którego pozostałem trenerem, jest to, że odrzuciłem i, i, i odrzuciłem znacznie bardziej intratne propozycje, jest moja miłość do młodych ludzi. Jeszcze raz. Czuję, że głównym powodem, dla którego pozostałem trenerem i odrzuciłem znacznie bardziej intratne propozycje, jest moja miłość do młodych ludzi. To jest widać już, dlaczego on był trenerem wszechczasów. On kochał po prostu to, co robi, kochał ludzi, kochał młodych ludzi, kochał y, tych zawodników. A jak ktoś kocha y, zawodników, kocha tych młodych ludzi, których kształtujesz, którym dajesz przyszłość, to jest taka odpowiedzialność, że to nie jest tylko, że ktoś przychodzi na trening. Te rozmowy, ta wizja, uczenie ich tej pokory, ten charakter, kurczę, to jest, to jest całokształt, słuchajcie, całego życia. To nie jest tak do końca, że, że, że to jest jakiś tam, chodzę sobie na tam dwa lata na jakiś trening. To jest dwa lata spotykania się nieraz dzień w dzień, nieraz dwa razy dziennie, nieraz kilka razy w tygodniu. Można kształtować, kształtować, kształtować. Moi trenerzy, ja trenowałem dziesięć lat zawodowo tenisa stołowego, ale moi trenerzy nie kształtowali, nie mieli pojęcia o tym, o czym ty teraz się tu dowiadujesz. Nie miałem kształtowania rozmów o życiu, nie miałem mindsetu, nikt ze, ze mną nie rozmawiał o misji, wizji, celach, o pewności siebie. Nikt tego nie robił. Więc y, masz gigantyczną przewagę, bo sukces zostawia ślady.
Kolejna strategia. Bądź bardziej skoncentrowany na swoim charakterze niż na reputacji, ponieważ twój charakter mówi, kim naprawdę jesteś, podczas gdy reputacja jedynie to, co myślą o tobie inni. To jest gigantyczne. Bądź, bądź bardziej skupiony na charakterze niż na reputacji. Dając zawodnikom taką strategię, on będzie bardziej dbał o to, żeby miał wysokie mniemanie we własnych oczach, żeby wywiązywał się z własnych zadań i obowiązków, dotrzymywał umowy, żeby miał wielką wizję, ulepszał się non-stop. I to jest dużo razy ważniejsze, żeby miał samodyscyplinę, żeby był wierny sobie, swoim zasadom, wartościom, niż to, co mówią inni. Niż to, co mówią inni. Na reputację, szacunek sobie zasłużysz działaniem, charakterem, wynikami. Świetna strategia. Małe detale są istotne. To małe rzeczy sprawiają, że duże mogą się wy- wydarzyć. Gigantyczna strategia i tak samo i Tima Grovera, który trenował też między innymi Kobiego przez kilka lat i Michaela Jordana przez kilka lat. To jest dokładnie, że szczegóły mają znaczenie. Szczegóły mają znaczenie, że lekkie ustawienie kątu i lekkie ustawienie stopy, pół milimetra w tą, w tą, pół centymetra wyżej, niżej jest kompletnie inny rezultat. Więc małe detale są istotne, małe szczegóły, małe ułożenie ręki, małe ułożenie nogi, stopy. To jest wszystko mistrzowie doprowadzają do perfekcji. Ucz zawodników, że małe detale mają znaczenie. To jest strategia dla ciebie, ale tą strategię pamiętaj, ty jesteś transferem informacji w głąb. Ty do, dowiadujesz się czegoś, co, yy, co po prostu dalej działa. Masz przekazać zawodnikom. Wygrywanie wymaga talentu. Powtarzanie zwycięstw wymaga charakteru. Klucz. To jest mój klucz, to jest też master klucz, ponieważ dokładnie tak. Ktoś został obdarzony talentem. Coś wygrasz. Coś, coś się przebijesz na tym talencie, ale nie będziesz ikoną, legendą, multimedalistą, multirekordzistą. Nie masz szans. Charakter. Charakter. Powtarzanie zwycięstw wymaga charakteru. Samodyscypliny, konsekwencji, uporu, laserowego skupienia, ambicji, misji, wizji i akceptacji i chęci gotowości do zapłacenia ceny. Wymaganie, wygrywanie wymaga talentu, ale talent to jest tylko kilka procent. Musi być jeszcze dużo, dużo innych czynników. Talent to nie wszystko. Bardzo ważne, proste zdanie, ale to jest klucz. Nieważne co robisz, ważne jak to robisz. Dotyczy to wszystkiego, wszystkich obszarów życia. Wszystkich obszarów biznesowo, sportowo, życiowych, życia prywatnego, związku i tak dalej. Wszyscy robią podobne rzeczy. Wszyscy chodzimy do pracy.
A dlaczego tylko nieliczni awansują? Wielu ludzi prowadzi biznesy, czyli coś robią. Ale dlaczego ci, co prowadzą biznesy, tylko część ludzi jest niezależna finansowa? Wszyscy chłopcy, którzy trenują piłkę nożną, chodzą na treningi. Ale dlaczego Ronaldo, Messi, Lewandowski są ikonami, gwiazdami, Neymar i tak dalej? To jest, mm, to jest właśnie jak to robisz. To jest właśnie w tym, jak to robisz. To jest właśnie detale są istotne. Ja uczę biznesu także na co dzień, zadań biznesowych, sprzedażowo-prezentacyjnych. I dużo ludzi robi prezentacje, ale dopracowanie prezentacji do szczegółów niewielu ludzi. Mistrzowskich prezentacji jest niewie, niewielu ludzi. Czyli nieważne co robisz, ważne jak to robisz. I teraz zatrzymaj pauzę i zastanów się, co to znaczy. Jak chcesz tą strategię wykorzystać w kształtowaniu swoich zawodników? Jak chcesz siebie ukształtować, swoją ścieżkę kariery trenera? Nie chodzi o to, co robisz, tylko jak to robisz. Co to znaczy? Każdy będzie kopał, podawał piłkę backhand, forehand, trenował boks, tak samo, tylko jak? Z jakim sercem, jakim zaangażowaniem, z jakim oddaniem, z jaką pasją, co jest celem tego treningu, co jest celem wykształcenia. To jest, to jest zawsze to samo. Mistrzowie są zawodnikami kompletnymi, nie mają słabych stron i nie urodzili się takimi. Po prostu litry, godziny potu, gigantyczny trening spowodował, że zniwelowali pewne dziury, luki, niedobory, słabsze strony. I jak to, jak trenowali, spowodowało to, że dzisiaj są wielostronni na przykład. Nie osiągniemy żadnego postępu bez zmiany. Czy chodzi o koszykówkę, czy o cokolwiek innego. Główna strategia to jest podjąć decyzję, wejść w działanie, zacząć robić, zmierzyć postępy, przeanalizować i, uwaga, zmienić strategię aż do skutku. Jeżeli nie osiągamy, jeżeli nie mamy wyników takiego, jakiego chcemy mieć, czy postępu, zmieniamy strategię i znowu działamy, mierzymy i znowu zmieniamy strategię, działamy, mierzymy, zmieniamy aż do skutku. Nie osiągniemy żadnego postępu bez zmiany. Jedynym stałą w życiu jest zmiana, tak? To jest to powiedzenie słynne, że jedyną stałą w życiu jest zmiana, więc nie działasz metodami, które nie działają i uczy zawodnika, że jeżeli coś nie działa, ma szukać czegoś innego aż do skutku, a znajdzie swój styl, ułoży rękę, nogę, a znajdzie rytm, znajdzie to coś, czego szukał. Aż powie, mam to, mamy to. Nie ma postępu bez zmiany. I jeżeli ktoś będzie robił w kółko to samo i oczekiwał innych rezultatów, nie ma szans. Tak? To jest ta definicja słynna głupoty.
Krótko Johna Woodena, twardo widać, twardo stąpa po ziemi, widać, że używa rozumu. Nie wierzę w modlitwę o zwycięstwo. Wierzę w ciężką pracę, w determinację, w poświęcenie, w trening, w, w pracę zespołową, w dawanie siebie wszystkiego. Nie wierzę w modlitwę o zwycięstwo. Ma to, to jest oczywiście metaforycznie, nie obrażamy tutaj żadnych uczuć religijnych. Tu chodzi o, o twarde stąpanie po ziemi. Tak? Że, że pracę musisz wykonać ty. Tak? Bóg, jeżeli ktoś jest osobą wierzącą, Bóg go wspomoże, ale nie wykona za ciebie pracy. To jest proste. Zawodnicy, którzy walczą, nigdy nie przegrywają meczu. Po prostu nie starcza im czasu. Metafora. Zawodnik, który się nie poddaje, bo jeszcze po prostu nie przyszedł jego czas, jeszcze się nie rozwinął w danej materii. O co tu chodzi? Zbyt wczesne poddawanie się, rezygnacja, bierność, wycofanie, zamrożenie działania to jest porażka. Zaprzestanie działania to jest porażka. To jest definicja mistrzów porażki. Natomiast póki jesteś w grze, póki działasz, póki szukasz strategii, póki rozwijasz, przekraczasz bariery mentalne, budujesz lepsze wizje, lepsze strategie, lepsze cele, trenujesz więcej, mocniej od innych, jesteś w grze. Po prostu być może jeszcze nie masz swego sezonu, jeszcze nie złapałeś swego flow, jeszcze to nie jest ten czas, jeszcze nie dokonałeś przełomu. Ale jeżeli walczysz, walka to jest nie poddajesz się, nigdy nie przegrywasz meczu. Dlaczego? Dlatego, że patrz w perspektywie roku trzech, pięciu, dziesięciu lat. To jest, to jest bardzo ważne. Porażka w przygotowaniach jest przygotowaniem się do porażki. Mega zdanie. Porażka w przygotowaniach jest przygotowaniem się do porażki. Więc John Wooden, no absolutnie każdy z trenerów, czy Tim, czy John, czy Bob, czy, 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 czy polscy selekcjonerzy, zawsze, że kluczem jest przygotowanie. Najlepsi sportowcy wszechczasów na treningach yy, tak się przygotowują, że jadą na zawody przygotowani. Żadnych przypadków, żadnego, żadnych słabych stron, są przygotowani. Przygotowanie jest kluczem. To jest master klucz. Przygotowanie mentalne, psychologiczne, techniczne, kondycyjne, ciało, umysł, duch, wszystko jest. Żadnego przypadku w sporcie nie ma. Wszystko jest zaplanowane, wytrenowane. Najlepsi zawodnicy wszechczasów po prostu byli przygotowani. Jeżeli jest porażka w przygotowaniach, ktoś odpuszcza, lekceważy, ktoś yy, nie dba na treningi, na, na treningach, odpuszcza, nie daje siebie wszystkiego na treningach, jest, przygotowuje się do porażki. Czempioni sportowi, wiesz doskonale, że tak jest, czempioni sportowi zawsze, ale to zawsze, ale to zawsze po prostu robili przygotowania, yy, przygotowania traktowali tak samo poważnie i na każdym treningu dawali siebie sto procent. To jest też ta strategia i Jordana, i Kobiego. Zawsze sto procent. Na następnym meczu sto procent, na meczu towarzyskim sto procent, na treningu sto procent. Czyli to jest przygotowanie się do tego, jak później de facto grasz w zawodach. Bądź szybki, ale nie spiesz się. Mądre, trzeba to zrozumieć głębiej. Bądź szybki, szczególnie jeżeli chodzi o kosza, ale nie spiesz się, jeżeli chodzi o rozsądek, o niepopełnianie głupich błędów. Czyli bądź szybki w sensie, jak trzeba wejść, tak jak tutaj na przykład pod kosz, tak, bo to jest koszykówki trener, to bądź szybki, ale mądry. To chodzi, działaj smart też, tak, nie tylko działaj mądrze. Bez, to, to, żeby, żeby, bo spieszyć się jest łatwo, łatwo stracić piłkę, łatwo y, po prostu ją gdzieś niepotrzebnie narazić na stratę punktu, czy na niezdobycie punktu. Natomiast to, to, to jest ta metafora, nie spiesz się. Bądź szybki, ale się nie spiesz. I jeszcze jedna metafora. Gdyby nie ludzie, których poznasz i książki, które przeczytasz, za pięć lat byłbyś na tym, tym samym człowiekiem, co dziś. Gdyby nie ludzie, których poznasz i wyciągniesz wnioski z tych spotkań i książki, które przeczytasz i wyciągniesz wnioski, za pięć lat byłbyś tym samym człowiekiem, co dziś. To oczywiście oznacza metaforę, to oznacza metaforę rozwoju permanentnego, ciągły rozwój osobisty. Ludzie mają czytać książki, mają czytać, mają brać taki udział w szkoleniach, w, w, we wszystkim, co mogą. Gdyby nie ludzie, których poznasz i książki, które przeczytasz, za pięć lat byłbyś tym samym człowiekiem, czyli stanąłbyś w miejscu, czyli nie rozwijałbyś się. Każdy wie, że ludzie nastawieni na rozwój, sportowcy nastawieni na rozwój są zupełnie innymi zawodnikami niż byli pięć lat temu. Ale są ludzie, którzy mają duże doświadczenie, są sportowcy, którzy mają duże doświadczenie, a stoją w miejscu. Zgodzisz się, już rozmawialiśmy na ten temat. Więc doświadczenie to nie jest to samo, co staż. Nie pozwól, by to, czego nie możesz zrobić, miało wpływ na to, co możesz zrobić. Bardzo e, mądre, trzeba włączyć pauzę i przemyśleć, co miał na myśli. Nie pozwól, by to, czego nie możesz zrobić, miało wpływ na to, co możesz. Czyli jeżeli czegoś nie możesz zrobić, żebyś, żeby, żeby ci to nie wpadało w jakieś wymówki, w obwinianie, w taką w rolę ofiary, tak, że czegoś nie mogę zrobić, nie mogę lecieć na księżyc, nie wiem, nie mogę czegoś, nie mogę czegoś, to skoro to przyćmij mi to wszystko, co mogę zrobić. To, ale możesz iść na trening, możesz pobiegać, możesz porobić pompki, możesz porobić brzuszki, możesz się porozciągać, możesz Jeździć na rowerze, nie? Możesz iść na trening, możesz iść na salę, możesz skup się na tym, co możesz zrobić dla swojego sukcesu, na co masz wpływ. Skup się na tym, na co masz wpływ i nie rozmyślaj to, na co nie masz wpływu, bo to, na co nie masz wpływu, żeby nie przyćmiło to, na co masz wpływ. To jest to, jest to um, bardzo mądre zadanie, żeby mądrze ustalać priorytety i mądrze nastawiać mindset na, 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 na rozwój tych umiejętności, które, na które masz wpływ, które możesz robić. Na, na razie działaj w strefie wpływu, działaj w strefie rozwoju. Tam, gdzie możesz się rozwijać, to się rozwijaj. Jeszcze może nie wszystkiego możesz dotknąć, bo jeszcze nie masz odpowiedniego poziomu. Tak? Chłopak, który trenuje rok czasu tenisa stołowego, przykładowo tenisa ziemnego, no nie pojedzie na Wimbledon raczej, bo nie będzie mógł zrobić wielu, wielu rzeczy. Ale to nie znaczy, że skoro nie może tego zrobić, nie mogę pojechać na Wimbledon, to rzuci w ogóle trenowanie czy budowanie dzień po dniu swojej kariery sportowej, bo stwierdzi, skoro dzisiaj nie mogę tego robić, to już nigdy nie będę tego robił, to rezygnuję. I tutaj chodzi o to, że nie po, to, to zdanie też jest mądrość niesamowita. Nie pozwól, by to, czego nie możesz zrobić, miało wpływ na to, co możesz. Bo, bo, bo to jest, żeby nie wpaść w jakiś taki samo, samo sabotaż, taki autosabotaż. Mam nadzieję, że strategię Johna Woodena jeszcze raz przemyśleć, zrobiłeś notatki, zrobiłaś notatki i będziesz wiedziała, jak to dalej wykorzystać. Działaj, powodzenia. Pamiętaj, to wszystko rozwija ciebie, ale ty jesteś łącznikiem między tym, czego się uczysz sam, żeby przekazywać dalej zawodnikom. Bądź dobrym trenerem, dobrą trenerką i jesteś łącznikiem, jest, jesteś transferem wiedzy dla nich. Zamieniaj wiedzę w strategię, w plany działania, zamieniaj wiedzę w praktykę. Powodzenia. Do zobaczenia na następnej sesji.